Już od poniedziałku 12 maja. Najnowsze promocje w Kaufland. Tylko z kartą Kaufland, masło ekstra 83%, tylko 4,99. Woda źródlana Primavera 6 plus 6 gratis. Polska rzodkiewka pęczek, aż o połowę taniej, tylko złoty 49. Z kartą Kaufland, ser topiony Hochland w plastrach tylko 4,49. Brykiet drzewny lub węgiel drzewny, idealny na grilla tylko 9,99. Opakowanie 2,5 kg. Trzeci najtańszy produkt 100% taniej dotyczy ręcznika kuchennego Foxy Asso w dwupaku oraz wszystkich mieszanek przypraw marki Prymat o gramaturze od 15 do 30 gramów. Zdrowe ceny warzyw. Kapusta biała młoda 5,99. Papryka czerwona 9,99. Polska sałata rzymska 3,99. Seler korzeń 4,99. Kurczak gotowy do pieczenia tylko 13,99. Świeże pieczywo croissant z kremem orzechowo-nugatowym złoty 79. Przekąska z kremem złoty 79. Pączek 2,49. Moda na fit. Wszystkie batony proteinowe trzeci najtańszy 100% taniej. Napój izotoniczny Oshee, kup 2 i zapłać mniej tylko 2,22 przy zakupie dwóch. Ceny grilla już od 99,99. Zaobserwuj nasz kanał po więcej promocji. Cała gazetka sklepu Kaufland dostępna jest w aplikacji Moja Gazetka i obowiązuje do środy 14 maja. Zostaw serduszko lub łapkę w górę pod filmem i ciesz się promocjami razem z nami.